To jest, Łukasz, kompletnie nie moja bajka, wiesz?
Ale jest dobry, nie?
A, próbowałem, ale to nie.
Tak.
Jakoś nie potrafię znaleźć w tym fanu. To jest moja bajka.
To już takie...
O, tylko że ten to za mały dla mnie, wiesz.
Ale ten to ładny, jest, kurde.
No, może i ładny, ale...
Takie jak te safari czy coś, że możesz gdzieś po pustyni, wiesz, gdzieś biedziesz se
A, to po pustyni to mi tak mów. O, to tak.
możesz se namioty bierzesz, wiesz, śpiwory i jedziesz.
Ale zobacz, gdybyś na takim jechał wtedy, to prawdopodobnie by ci się nic nie stało. Łukasz, bo ma klatkę, widzisz?
Co? No klatkę, klatkę, no wiesz, jak ja na bok spadłem, to może nie wiem.
No. Ponoć jak się jeździ na motorze, to też trzeba umieć motor położyć w czasie jazdy.
No bo to nie skręcasz kierownicą, tylko wiesz, kładziesz się tak ciałem, nie? Wiesz. I jak na przykład osoba z tobą jedzie z tyłu, to musi też z tobą, wiesz, jak na przykład takim ścigaczem, nie? No bo to musisz, no nie będziesz kręcił kierownicą, bo tylko po prostu, wiesz, im szybciej jedziesz, tym normalnie jak piórko chodzi.
A czy ty wiesz, co to jest jazda w przeciwskręcie?
Nie.
Nie wiesz tego?
Co to przeciwskręt?
Słuchaj, na takim szybkim motorze, jak wchodzisz w zakręt w prawo, to kierownicę popychasz delikatnie w lewo.
No.
Serio?
Driftem. Takim nie jeździłem nigdy.
Aha.
Ale to jest, ma moc swoją, ma, ile to ma? Z 1090 chyba.
Nie wiem.
Ta, tu jest, zobacz.
W ogóle mnie to nie pasjonują mnie.
Tu masz, patrz, 1090.
Chyba że po pustyni, to wtedy tak.
To ja miałem 650, a tu ma 1090, to jest normalnie rakieta.
Ale czterokołowym byłoby lepiej. Takim kładem.
Ale kłady też są niebezpieczne, bo jak wchodzisz w zakręt przy szybkiej prędkości, to może cię, wiesz, wywalić na bok, nie?
A wiem. W ogóle jak jeździłem kładem, to nie mogłem przyzwyczaić się do tego balansowania ciałem, bo to tak się wydaje, że tak jak na motorze byś balansował, że chcesz się wychylać w stronę zakrętu, a to działa troszkę inaczej tam.
No.
Bo...
Mojego kolegę to przygniótł, nie? Ale tam, wiesz, tylko dobrze, że taki nie był za duży, bo podjeżdżał, wiesz, pod ten i go wywróciło do tyłu, nie?
No. Aha. I co? Tęskno ci za takimi klimatami?
Takim bym porajdował.
A? Najpierw trzeba kolano wymienić, kolego.
No bo jak, no wprost, chyba żebym z taką zrobił, wiesz, tam, żebym sobie nogę tak trzymał.
A.
<laughs> Nie, świruję.
A czekaj, zastanówmy się, do czego ta noga prawa ci potrzebna jest w motocyklu.
Tam na tym sobie trzymał, na tym, wiesz, pomarańczowym.
Ja już nie pamiętam, tu mam, z tej strony jest hamulec tylko, nie?
Nie chcę siadać, bo nie wiadomo czyj.
Bo zmiana biegów jest z lewej, nie? No wiadomo, że nie.
Nie, nie pamiętam, wiesz, bo tutaj...
Słuchaj, powiedz mi, ile ty jesteś na ulicy już w tej chwili?
Tu ogólnie, jak teraz, jak ja dopiero 5 maja wyszłem, no to co, to ile, z 3 miesiące to?
No właśnie. Bo ja sobie tak uświadomiłem, że ty w sumie masz bardzo niewielki staż, jeżeli chodzi o...
No ale wiesz, no nie chodzi o Berlin, nie, bo trochę już, wiesz, Przeżyłem, nie?
A gdzie przeżyłeś już?
I w Polsce, i w Londynie.
Ale na ulicy tam byłeś?
No jak? Kurde.
A to ja nie wiedziałem tego.
No normalnie, no chłopie.
Ale w Londynie miałeś chatę przecież.
No miałem, ale wtedy wszystko potraciłem, no bo poszedłem w taki melanż, wiesz, towarzystwo też zrobiło swoje i wszystko poszło weg, nie ma, nie było. Wtedy co? Mnie zamknęli i znalazłem się w Polsce, no kurde.
No ale nie byłeś tam bezdomnym, no byłeś w więzieniu.
No byłem, nie, no byłem jakiś czas.
To jak długo mieszkałeś na ulicy w Anglii?
W Anglii z 7, może z 8 miesięcy.
I to był twój pierwszy epizod związany z bezdomnością?
Nie, w Polsce jeszcze miałem też parę takich, wiesz, sytuacji, że gdzieś tam o... Nie tak na przykład tam, że jak niektórzy 10 lat, wiesz, no bo to jeszcze nie ten, bo ja nie miałem, wiesz, jak ja siedziałem, to nie miałem tak, gdzie te 10 lat miałem na tej ulicy żyć.
Mhm.
Dlatego, wiesz,
Jak ta myśl dochodzi do ciebie, że zaczynasz być bezdomnym?
nawet się nie czuję tak.
Nie czujesz tego?
Nie, tutaj nie odczujesz nawet tego.
Ale w Anglii też nie? A w Polsce?
W Anglii nie, no chłopie, miałem, takiego miałem ziomka, to u niego tam przeważnie trochę pokoczowałem. Wtedy spałem w takim dużym wieżowcu na 11 piętrze, wszystko oszklone na wykładzince i cały tam te centrum Londynu widziałem z góry. Jak budziłem się przy tej szybie, normalnie jakbyś, nie wiem,
To nawet trudno to bezdomnością nazwać. A tam jakaś toaleta była, jakiś...
normalnie na dół zjeżdżałem windą i wychodziłem sobie na przykład, wiesz, coś tam ten, nie? Bo ogólnie tam mojego znajomego siostra tam mieszkała i tam jak już 11 piętro u góry, to już wiesz, windy się już nie chodziła, a to ostatnie piętro już winda nie szła, nie?
No to miałeś dach nad głową, no. Mhm.
Bo tam już był strych, to wszystko, wiesz.
A nie miałeś problemu, żeby się dostać do tego budynku?
Znałem ten kod, wszystko mi podali, nie?
A?
No, tylko trzeba było ominąć, bo siedział, wiesz, ten cieć taki, nie? Za biurkiem.
Rozumiem.
Ten security taki, bo to wszystko monitorowane, ten.
I jak go mijałeś?
Normalnie jak go nie było, to tylko patrzę, wbijałem kod i szybko siup do windy i do góry całkiem i dziękuję.
Rozumiem. A jakiś przypał miałeś z nim kiedykolwiek?
Nie, jak tam nie robiłeś trzody, to wiesz. No i co, i wtedy
A taka bezdomność, taka ulica, ulica prawdziwa, no tak jak wiesz, teraz, że po prostu...
spanie tak na ulicy, jak niektórzy tak, że ten, nie, nigdy tak nie spałem.
Mhm.
Zawsze wolałem jakiś namiot, coś sobie zrobić takiego, wiesz, żeby jakoś tam ten.
Ale żadnej nocy nie przespałeś, tak po prostu nie przełaziłeś gdzieś tam po autobusach?
Tak na betonie przespałem parę. Tutaj z Tomkiem, jak byłem na początku, jak go przyjechałem, poznałem. I co, wtedy trochę na zoo, no to też, wiesz. No, w Polsce to przeważnie jakaś piwnica, kurwa, nie wiem, coś tam, wiesz, gdzieś tam jakaś klatka schodowa, ale tak przeważnie buszowałem całe noce, nie?
A w Polsce jak to wyglądało? Czy tobie jakoś to doskwierało? Nie wiem.
Bo kiedyś dużo tutaj, nie, było, nie, wiesz, dlatego...
A, w Nocha?
No, ale teraz nie.
Czy tobie
I można wyjść, kurde, z tego tak samo, widzisz.
psychika twoja jakoś, nie wiem, kulała z tego powodu, że wylądowałeś na ulicy?
Nie, zawsze lubiłem taką wolnością żyć, nie? Ja jak za młodego uciekałem z domu, żeby żyć, wiesz, gdzieś na jakichś slumsach z moimi tam takimi, co też wypić tylko melanże, wiesz.
Czyli ty to bardziej traktowałeś jak przygoda.
No przygoda, no co, zobacz. Albo wtedy jak się przygoda kończy, to musisz zakończyć rozdział następny. Tak, o, Londyn zakończony, temat zamknięty, nie ma. Polska zakończona, temat zamknięty. Dopóki mnie stąd nie wywiozą, jak to jest z Londynu, to się stąd nie ruszam.
A inne kraje nie wchodzą w grę.
No nie wiadomo, zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Na razie mam tutaj w chuj znajomych, którzy mi pomagają. Ogólnie nie chodzi, że tam, wiesz, ja se żeruję na tym, że ten, tylko oni sami od siebie i by się obrazili, jakbym tą pomoc odrzucił. Dlatego, no co, to bym nie chodził tak ubrany, Jacek.
Słuchaj, to jest tak, że z jednej strony głowa się musi przyzwyczaić do tego, że nie masz dachu nad głową, ale też musisz nauczyć się pewnych rzeczy, na przykład, no nie wiem, tego, żeby nie było zimno, albo żeby jakoś hajs ogarnąć, żeby nie było głodno. Jak człowiek tego się uczy?
No, monotonia, nie? Codziennie robisz to samo praktycznie i to już się przyzwyczaisz do tego. Tak samo, nie wiem, pośpij tydzień, 2 tygodnie w piwnicy, się przyzwyczaisz do niej.
Mhm.
Będziesz tylko przychodził i tam, albo nie wiem, tak samo jak idziesz siedzieć, tak samo się z 2 tygodnie i już jesteś tam, już żyjesz tam życiem, wiesz co chodzi. Dlatego no wszędzie się przyzwyczaisz. Nawet i wtedy się przyzwyczają na takiej ulicy, bo tutaj jest taka, że na przykład leży na ulicy i ktoś go dotknie i ktoś wezwie policję, to tamten już ma, wiesz, tu nie możesz dotknąć bezdomnego.
Aha.
Jakaś była sytuacja na zoo, jak do hecy pomalowali tam jednemu, tam, bo tam fazowałem z nimi, wiesz, sprayem twarz, nie? To przyjechał ten duży radiowóz i zawinęli tego gościa, bo bezdomnemu, wiesz, pomalował twarz.
Czyli są jak gdyby pod szczególną ochroną.
Dlatego oni sobie mogą spać bezpiecznie, bo wiesz, najgorzej takie małolaty jakieś, wiesz, popiją, wiadomo czego tam się nawąchają i wiesz, się nieraz psocą, nie, tam niektórym, ale kto ci podejdzie, jak widzisz, że śpi tylu chłopa, cały czas jest impreza, wiesz, i to nikt nie podejdzie. No, idą przed drugą stroną, przejdą i
A jeżeli chodzi o takie twoje doświadczenia ze zdobywaniem właśnie jedzenia, picia, czy też hajsu w Londynie, w Polsce? Rozumiem, że wszędzie było capsarap.
No nieraz było. Jak były pieniądze, to nie robię tego, jak mam pieniądze, ale jak nie mam, to co, mam głodny chodzić, czy...
A skąd miałeś pieniądze?
No co, nieraz się zarobiło coś, no kurde, no.
Aha.
Widziałeś dzisiaj przykład, nie? 5 euro tam z kawałkiem było, no co, życie. I nieraz znajdziesz, idziesz, ja wyjdę nieraz w nocy sobie na obchód, to patrzę, 20 euro leży.
Mhm.
Tu podjeżdżają jakieś dwie Polki takim Mercedesem wypasionym, że szok, i mówi, macie na wódkę.
Tu przywiozą ci jakieś hamburgery. I chłopie, no to co, jak tam wszystkiego masz full, to co?
Ale kubek nie wchodzi w grę w twoim przypadku.
Nie, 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 nie. Oni tam niech se siedzą, robią swoje, ja do tego nic nie mam. To każdy se robi swoje, każdego wybór jest. Ja nie chcę, nie wiem, czy w ogóle, nie umiem przełamać tej bariery. Chyba że naprawdę już, tak jak powiedziałem, wysiądzie mi noga, że nie będę mógł chodzić, to nie będę miał wyjścia, nie? No co zrobię. No ale na razie dopóki funkcjonuje, widzisz, ile latam z tobą, ile to wszystko, jak ja cały dzień na nogach, dlatego
Zobacz, tutaj masz doświadczenie no 3 miesiące, może z małym kawałkiem. W Anglii mówiłeś 7, no to mamy niecały rok. W Polsce ile miesięcy?
nie wiem, około dwóch lat więcej na pewno nie, to nie przekroczyłem, nawet może nie wiem, czy dwa, wiesz.
Niecałe 2 lata żeś na ulicy przemieszkał.
No tak, no to co, no co takie mieszkanie, no nie też, że śpisz tak, gdzieś tu u jednego ziomka, u tego ziomka, takie wiesz, ale no ale trzeba było pyk, żeby mieć na to, bo skąd weźmiesz?
Chodzi mi o to, czy z jednej strony człowiek się przyzwyczaja, a czy z drugiej strony tak się w tym rozsmakowujesz, że chciałbyś tak dalej żyć, no. Bo tak mi się wydaje, że ty sobie budujesz karierę po prostu bezdomnego, nie?
No bo to jest, nie, ci powiem, jedna osoba mi powiedziała tak, to jest, niektórzy powiedzą, że to jest z lenistwa, że leniuch, wiesz, że nie chce tam musieć iść do roboty, woli tak, o wszystko se.
A nie jest to prawda?
To jest prawda, ale ci powiem, jakbym miał zdrową nogę, to bym się zastanowił już, bo im człowiek starszy, to mi się wydaje, że naprawdę mówią, że im starszy, to też już inaczej myślisz.
Szczerze. Ale to widzisz, to co w tej chwili robisz, to właśnie jest pewnego rodzaju forma planowania, no.
I bym
Zastanawiasz się, co będzie, jak będziesz starszy.
wszedł w taką wykończeniówkę, bo umiem to robić, dlatego, żebym miał jakiś pieniądz i tym bardziej tutaj to są słynne te tapety, te raufazy, a umiem to kłaść, bo to tapety ja umiem kłaść każdego rodzaju, dlatego, bo trochę tam robiłem w tym Londynie na tych budowach, zanim wpadłem, wiesz, w syf, nie?
Mhm.
No.
A myślisz, że pracodawca by zaakceptował to, że jesteś pod lekkim piwkiem zawsze?
No ci powiem, jak byłem w...
Powiem ci tak, jak ja cię znam i ja bym miał tapety do położenia, to bym cię zatrudnił.
No.
Bo to nie przeszkadzałoby mi to tam, które ty to piwo pijesz dzisiaj?
Tutaj... No.
Drugie chyba, czy nie wiem, trzecie?
Nie wiem, trzecie chyba, no.
Ale to jest ta dwójeczka cały czas.
No, 2,5.
Chodzi mi oczywiście o zawartość alkoholu.
Nie, dwójeczka, no. A dobre jest.
No właściwie, <laughs> no proszę cię.
Dla dzieci. <laughs> No nie, żartuję. Takie tu są, no to. Wolę takie cytrynowe z rana, bo nie chcę, wiesz. Po wczorajszym muszę jeszcze dojść do siebie trochę, kurde.
Jak myślisz, czy tutaj zatrudniliby cię tak na tych warunkach, że pijesz sobie 3 piwka w ciągu pracy?
Tutaj w Niemczech ci powiem, że też zależy u kogo. Nie, tutaj widzisz, że tutaj piją, bo tu jest, co nieraz by pracował w ogrodzie, coś upał, to mi, że taki Niemiec by ci nie dał skrzynki piwa na przykład zimnego, żebyś się napił i tam widzisz, że pracujesz, coś robisz. Tutaj nie ma tak, że piwo, o, to coś złego jest.
Mhm.
Tutaj z piwem chodzi każdy, widziałeś, od rana z butelkami w ręku, każdy z piwkiem, ten smakowe, ten takie, ten takie, bo tu No jak Niemcy, to zawsze było przysłowie. Piwo i paluszki, to zawsze się kojarzyło tutaj.
To prawda.
Dlatego, nie wiem, nie jestem tutaj długo, Berlin dopiero poznaję, dlatego wiesz, ale
To taki jest dowcip, że kumpel przychodzi do kumpla Niemca oczywiście i widzi, że w szklaneczce dwa paluszki stoją, nie? Mówi, o, to widzę, że na gości czekasz. <laughs> Tak a propos właśnie tego piwa, tu mamy tę wieżę piwną. Piwny pędzel, to właśnie jest tutaj.
no. Jak Jaś Fasola w tym jednym z seriali, co na Sylwestra zaprosił i przez okno drzewo obcinał i dawał im jako paluszki do tych kubeczków. Wiesz, ten taki, ten komik, nie? A widziałem go, jak byłem w Londynie.
Tak?
No.
To ciekawa postać jest w ogóle.
Na Trafalgar Square go widziałem. Przechodził. No.
Czy ty sobie budujesz karierę bezdomnego, czy nie?
Nie, ja ci powiem, zobaczę, jak to wszystko się dalej potoczy, nie? Muszę mieć na pewno do jesieni, muszę mieć już takie, jakąś bazę, że po prostu, wiesz, ugotować normalnie, nawet jakiś tam, zobaczymy, co wypali z tą działką.
Bo taki domek w zamian za dozorowanie to byłoby idealne, nie? Jakieś tam krzaczki przystrzyc.
No kurde, no chłopy, petarda, nie?
I coś robisz w tym kierunku? Jest jakaś szansa na to?
Jest tam wszystko na razie załatwiane, wszystko, no zobaczymy, bo to tam nie zależy też od tego, bo to musi być, jest termin jakiś tam tych takich, że wiesz, no nie wiadomo, jak to wyjdzie, nie? Jak coś to chuj. Będę jakoś przekoczuję.
A widzisz siebie tutaj właśnie w tej okolicy na Schloss w zimie? Deszcz pada, może jakiś śnieg, wiatr wieje.
Chłopie, wbijam się do takiego S-Bahna i tam walę jedną stronę do końca, drugą stronę do końca i no jedziesz w jedną, drugą i jeszcze w jedną i już masz rano.
Co znaczy wale? A, w tym sensie. Ha.
No to kurde, i se śpisz. Tylko, a po co tam ci mierzy bilet i podchodzą?
Tylko trzeba jeszcze bilet mieć.
Tak nie sprawdzają. W nocy mierzy, że im się chce jeździć.
A jakbyś miał obstawiać, to jak ta zima twoja minie?
Nie wiem, zobaczę.
Będziesz pod dachem, czy pod tym dachem, pod tym daszkiem?
Na razie jeszcze jest lato. Mam dużo takich propozycji od znajomych, że powiedzieli, że nie zostawią mnie, kurwa, w zimę na pewno tak, żebym, wiesz. Ale ja sobie dam radę, Jacek, do zimy to jeszcze jest ile czasu.
Słuchaj, nie tylko, że jest lato, ale jest środek lata.
Słuchaj, niech się zrobi zimno, nie to specjalnie coś tutaj wydymam tak, że pójdę sobie poleżeć i sobie wyjdę na jakoś lato może albo coś i znów to samo.
Poleżeć w sanatorium.
No to co, no życie, no co. Dojdziesz do siebie, się najesz.
Tylko wiesz, gorzej by było, jakbyś zaplanował sanatorium na zimę, aby ci, wiesz, do następnej zimy starczyło tego sanatorium.
Nie, byś coś, teraz to już mi tam dużo by nie brakowało, wiesz. Z dwa sklepy na żywca i myślę, że już bym siedział w sankcji.
Ale to mówiłeś, że to 2,5 roku by ci groziło.
No nie wiadomo, tamtemu tam dowalili tyle, bo oni tam jeszcze podobno mu dali to, że robił to ze względu na zarobek.
Aha.
Wiesz, że sprzedawał te rzeczy i miał z tego pieniądze i to...
A tobie tego nie przyklepią, bo to tylko...
No ale co, jak widzą, że jakieś picie, jakieś jedzenie, to co ja mówię, że to dla mnie jest dla siebie.
Aha.
I to wtedy jest niższa kategoria czynu, tak?
No tak nie podchodzą, no co mówię, że kurde, no co mam mówię. Głodny chodzić, mówię, że co, oni, że misję dają mi jakieś kartki, gdzieś tam mam w plecaku, tutaj całego Berlina, gdzie misja, gdzie adres, gdzie co.
Ci ochroniarze ci dają, tak?
Policja mi dała ostatnio.
A, rozumiem. Żeby zamiast chodzić po sklepach, to żeby sobie...
Taka Polka policjantka mówi, czemu tu nie pojedziesz? Dała mi tą kartkę, mówi, tu, mówi, jedziesz tu, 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 mówi, wszystko masz, nie musisz, mówi ten.
A to oni przysłali do ciebie Polkę policjantkę, tak?
Nie, akurat była na tym, to tu, co, wiesz, ile jest normalnie Polaków, nie?
A ja wiem, to nie musisz mi mówić, słuchaj. Polaków tutaj jest bardzo dużo.
Akurat była na zmianie, widocznie nie.
No. Mi się też zdarzyło w hotelu, wiesz, w obsługa, w recepcji.
No.
Ja tam, wiesz, coś tam próbuję po niemiecku, no po angielsku, a ona mówi, proszę pana, po polsku możemy mówić.
No to ja tak samo miałem kiedyś z nimi, tu po angielsku z nimi ten, a on mówi, dobra, mówi po polsku. Jak kiedyś mnie jeszcze na zoo walnęli, też z rana, kurde. Ale to jeszcze, chłopie, jaka akcja. Poszłem, od 7 otwierali sklep, byłem gdzieś może z 5 po w środku. No i tak. Dwie zgrzewki piwa, takie po 6 pakowane i tam, nie wiem, może z 5 paczek Marsów z rana, bo to słodkie nieraz z rana, wiesz, jak to człowiek tak. No i wychodzę, nie? I jakaś baba, że nie zapłaciłem za zakupy. No i wylecieli za mną przed sklep.
No. No.
Ochroniarz z tą kierowniczką tego sklepu, to Edeka chyba była wtedy. No i na policję dzwonią, nie? Bo alkohol już jest, nie? No to dobra, to ja plecak otwieram i tak, piwo za piwem, około 2 godzin zanim policja przyjechała, minęło, nie? Piwo za piwem, butelki rzucałem tak, nie? I co? I przy nich normalnie, czemu tego nie zabrali od razu?
Mhm.
Przyjechała policja, tam patrzą co jest, mówię, dobra, wypisali mi tutaj ten rok zakazu do tego, no ale wtedy mnie wzięli na komendę, już pościągali wszystko, nie? Paluchy, zdjęcia, to wiesz, że już jesteś w bazie u nich, wiesz.
Czyli kartoteka ci rośnie.
No, już mam 16 niby jakichś tam tych, nie?
No.
Tak mi tłumaczył ten mój kolega, bo on tam bardziej z nimi gadał, nie?
Ciekawe. Ty szukaj tej działeczki.
No zobaczymy, działeczka.
Lepsza działeczka niż sanatorium.
Ja ci powiem, działeczka, no w razie czego nawet na jakiś hostel się wbije, wiesz co, i też nie jest drogę. Gdzieś tam na Alexanderplatz, czy gdzieś ktoś mówi tam chyba 7-8 euro od doby.
Aha.
No to kurde, teraz weźmiesz na przykład takich wszystkich, to byśmy nie uzbierali, że bierzemy jeden pokój na przykład tam w 8 i...
Posłuchaj, taki patent widziałem w Anglii właśnie. Siedział gość, rozumiesz, na kartoniku miał napisane, że potrzebuje 26 funtów i było napisane na nocleg.
No.
I tak jak gdyby ustawiał tych przechodniów w stosunku do swojego celu, nie? Bo 26 funtów to jest taka suma, że teoretycznie rzecz biorąc jedna osoba też ci to może dać, nie?
No, no kurde.
On wtedy oczywiście to do kieszeni, a karteczka <laughs> dalej przed nim leży.
Ci powiem, ale zobacz, już tak myślałem sobie też tak trochę nad tym, że mówię tak, teraz z nimi wszystkimi, nie?
Mhm.
Weź na przykład tam z 8 jakby było, bo tam masz chyba te 8 takie pokojowe te, nie? To zobacz, bierzesz taki jeden sam, oni naciułają, ja tam ogarnę i płacimy i sobie mieszkamy biedni.
Ale problem jest z nimi taki, że awantury, wiesz.
By chlane było. I chlane, awantury i chlane by było.
No, tu jest problem.
Tam by długo to nie przetrwało.
Myśmy dzisiaj ich spotkali rano, jak szliśmy i to są bardzo mili ludzie, póki jest rano, póki są trzeźwi.
No, trzeźwi, jak oni, widzisz, ten w tej czerwonej koszulce, to już biało-czerwonej, to już ten. To już od czwartej rana pije wódkę, no to chłopie.
A on to już był zgrzany. To prawda.
I widzisz, jak ja szedł, tak.
Łukasz, ja trzymam kciuki za działeczkę.
Nie ma problemu.
Dzięki.
Siema.